Jest wiosna, ale to, co za mną widzicie, to nie są przedświąteczne, wielkanocne królicze uszka, bo jak spojrzałam tak w obiektyw, to mówię, kurczę, to wygląda jak królicze uszy i mogą się skojarzyć to z Wielkanocą. Jest wiosna, czas na wiosenne porządki i ja właśnie w tym kontekście wiosennych porządków pomyślałam, że czas na to, żeby uporządkować nasze pamiątki z wakacji. Wiecie, jak człowiek jest na wakacjach, my byliśmy na ferie zimowe, na wyjeździe w Tajlandii, w Bangkoku poszliśmy do takiego muzeum figur woskowych i tam po tym całym zwiedzaniu tego muzeum, po tym jak zrobiliśmy sobie tysiące zdjęć z różnymi woskowymi, znanymi postaciami, to na koniec można było wziąć udział w warsztacie, który polegał na tym, że można było zrobić z wosku odlaną taką figurkę w swojej ręki. Najpierw wybierało się jakiś dowolny gest, który chciałoby się uwiecznić w tym wosku, a później rękę w tym geście wkłada się do gorącej parafiny kilka razy, do wody, do gorącej parafiny i na długo do zimnej, takiej naprawdę lodowatej wody. Na koniec pan, który tam, czy pani, która pracuje tam w tym warsztacie, tutaj rozcina delikatnie ten wosk, wyciąga rękę, no i pyta o to, jakiego koloru chcemy mieć naszą figurkę. A dodatkowo, to co jest bardzo ważne, jaka podstawka ma być do naszej figurki, bo wiecie, jak chcemy, żeby ta figurka gdzieś stała, to wtedy musi mieć jakąś podstawkę. Ja wybrałam sobie serduszko, dlatego że to było naprawdę <laughs> przezabawne, bo jak się jest właśnie na wakacjach, szczególnie jak się jest na wakacjach z dziećmi, to ludzie decydują się na zakupienie różnych pamiątek, różnego rodzaju pamiątek. Wtedy jest właśnie entuzjazm, jakieś takie emocje, które nas skłaniają do tego, żeby zrobić różnego rodzaju zakupy. Ale powiem, że właśnie tak w kontekście tych wiosennych porządków przed pozbyciem się tych naszych pamiątek, powiem, że zdały egzamin, ponieważ wielokrotnie przypominały nam jakby o tym wydarzeniu, tak? I sam fakt tego, że jak się już tą figurkę tam otrzyma, to ona jest zapakowana, nawet mam jedno jeszcze takie zapakowana w takie duże pudło. No i wtedy człowiek dopiero zaczyna się zastanawiać, wow, Jak my z czterema takimi dużymi pudłami teraz przejedziemy taksówką do hotelu, no to to jeszcze nie jest tak źle, ale później z tego hotelu przecież przemieszczamy się do zupełnie inne miejsce, na wyspę w Tajlandii, więc będziemy musieli jechać znowu z tymi pudełkami, a później stamtąd w drugim hotelu z kolei jak będziemy wracać do domu, to na lotnisko, a z lotniska i jak to zapakować, czy zrezygnować z części bagażu i wrzucić to do walizek, czy nieść jako bagaż podręczny. No ale takie pytania pojawiają się dopiero wtedy, kiedy emocje już opadają. A oczywiście nie było mowy o tym, żeby zostawić figurki gdzieś tam na drugim końcu świata, bo przecież one wiążą się z konkretnymi przeżyciami. To wcale nie jest takie łatwe trzymać długo rękę w gorącej parafinie, a szczególnie w tej lodowatej wodzie, kiedy masz takie uczucie, że ta twoja ręka właściwie zastyga, tak? Ona zastyga, tu jest tak gorąco, tu ta woda taka lodowata, ręka zastyga i to jest takie dosyć niekomfortowe, dziwne uczucie. Więc pomyślałam, że mogę użyć tych rąk do tego, żeby dziś podzielić się z Tobą taką myślą, zachęcić Cię do tego, żeby jeszcze bardziej poznawać siebie. Mianowicie my w życiu czasami jesteśmy w oczach innych ludzi albo w swoich oczach właśnie jak taka odciśnięta dłoń. Ludzie patrzą na nas w jakiś określony sposób. Często to jest sposób, który po prostu pozwala im usystematyzować pewne rzeczy w życiu. Mamy taką tendencję, mamy taką umiejętność i to jest też dobra zdolność w niektórych momentach, żeby generalizować. Więc ktoś ma o tobie zdanie, że jesteś taka albo inna, że zachowujesz się w taki albo inny sposób i tak naprawdę w bardzo wielu sytuacjach tego zdania nie chce zmieniać. Ja miałam taką sytuację, kiedy jako dziecko w podstawówce mieliśmy taki zwyczaj, żeby co jakiś czas jeździć do siebie na weekendy. Ja jeździłam do swojej przyjaciółki, ona do mnie i tak się wymieniałyśmy tymi weekendami. I kiedy miałam przyjechać pierwszy raz, to mama tej mojej przyjaciółki zapytała ją: słuchaj, jak myślisz, krupnik będzie ok, jak Bożena przyjedzie i ona je krupnik? No ona mówi, tak, będzie ok, będzie jadła krupnik. Więc jak przyjechałam pierwszy raz, na obiad był krupnik i mama zapytała, czy mi smakuje, więc odpowiedziałam, że tak, oczywiście. Jak przyjechałam drugi raz, na obiad również był krupnik. Za trzecim, piątym i dziesiątym razem na obiad był krupnik, a kiedy pewnego razu ta mama pyta nas, no i jak smakuje zupa? I do mnie mówi, to jak Bożena krupnik? Zanim ja zdołałam odpowiedzieć, że smakuje mi, no to ona sama potoczyła jakby dalej ten monolog i mówi, no tak, na pewno Ci smakuje, bo przecież to jest Twoja ulubiona zupa.
Więc dowiedziałam się wtedy, że krupnik jest moją ulubioną zupą, a mama mojej koleżanki wywnioskowała to po tym, że zakodowała sobie w pamięci, ja lubię krupnik, więc za każdym razem jak przyjeżdżałam, żeby nie robić sobie kłopotu i żeby nie narazić się też może na jakieś, no wiecie, na taką sytuację, że będzie niezręcznie, zawsze robiła krupnik i dodała sobie do tego, że to jest moja ulubiona zupa, więc ja na pewno jestem przeszczęśliwa, że ten krupnik za każdym razem, kiedy przyjeżdżam, jest. Więc do tej pory ich dom kojarzy mi się przede wszystkim z krupnikiem i do tej pory pamiętam tą sytuację, gdzie nie wiedziałam, jak się zachować, bo nie chciałam jej zrobić przykrości, że krupnik nie jest moją ulubioną zupą i że chętnie zjadłam coś innego. A z drugiej strony wiedziałam, że ta sprawa nie jest aż tak istotna, żeby o nią walczyć. Ale czasami w życiu mamy takie sprawy, które są na tyle istotne, że warto o nie walczyć. I to są takie sytuacje, kiedy potrzebujemy takiej zdrowej wiedzy o sobie, takiej zdrowej pewności siebie, takiej asertywności, żeby się obronić, a jednocześnie, żeby wiedzieć, w którym momencie zrezygnować i nie tracić czasu na bezsensowną w zasadzie walkę. Bo czasami są takie sytuacje, że w pracy nasz znajomy, a ktoś, kto jest jakby na równi z nami, a może ktoś, kto jest naszym przełożonym, daje nam do zrozumienia, że uważa nas za kogoś mniej kompetentnego niż resztę, albo że daje nam do zrozumienia, że no nie jest pewien, czy dalibyśmy radę. I my czujemy, że ta osoba nie darzy nas jakimś wielkim takim szacunkiem, albo że traktuje nas trochę inaczej niż innych, że za każdym razem rodzi się w nas takie silne poczucie, tak odzywa się w nas ego, żeby jakby udowodnić, że ta osoba mogłaby myśleć o nas inaczej, że my jesteśmy inni, więc staramy się udowodnić tej osobie, że jesteśmy inni, że ona mogłaby zmienić, że my zasłużymy, żeby ona zmieniła zdanie na nasz temat, albo my ją przekonamy choćby siłą, żeby ona zmieniła zdanie na nasz temat. I w ten sposób sami pozwalamy sobie na to, żeby ktoś nas po prostu szantażował, bo okazuje się, że ta osoba stwarza jakąś sytuację, w której my robimy więcej niż powinniśmy robić, albo sprawia, że w stosunku do niej staramy się bardziej. Okazuje się, że przychodzimy do pracy i zastanawiamy się nie tyle nad tym, co ja mam zrobić, tylko jak ja mam to zrobić, żeby tej osobie udowodnić, albo jak ja mam to zrobić, żeby tą osobę przekonać, że ja naprawdę zasługuję na jej szacunek, na jej sympatię, na jej jakiś respekt, no na cokolwiek. Więc to jest jedna z takich pułapek, kiedy idziemy jakby o krok za daleko i próbujemy wpłynąć na to, jak ktoś nas widzi. Bo oczywiste jest, że Kiedy jakaś sytuacja wymaga jakiejś konfrontacji i my możemy to skonfrontować i powiedzieć tej osobie, wiesz, ja poczułam się w tej i w tej sytuacji w taki sposób, ponieważ wydarzyło się to i to i chciałabym, żebyś w podobnej sytuacji zachował się w taki i taki sposób, zachował się inaczej, albo chciałabym, żebyś to teraz naprawił, albo żebyś mnie przeprosił, cokolwiek. I wtedy po takim jednym czy dwóch spotkaniach mamy już w zasadzie dobry obraz tego, czy ta osoba chce zmienić swoje postępowanie w stosunku na nas i być może nawet jeśli nie zmieni jakoś zdania, to przestanie wyrażać negatywne zdanie o nas, do nas, czy nie. A jeśli próbujemy przez długi czas naprawdę zmienić patrzenie innych osób, tak żeby one widziały nas tak, jak my chcemy, żeby nas widziały, to to jest po prostu strata czasu. To jest po prostu strata czasu, energii, wszystkiego, co dobre w naszym życiu. Nie ma sensu tego robić, bo czasami warto zdać sobie sprawę z takiej trudnej sytuacji, mianowicie tego, że są ludzie, którzy naprawdę akurat kiedy my z nimi się jakby spotykamy, są w tym sezonie swojego życia, w tym etapie swojego życia, kiedy ich myślenie na jakiś temat jest po prostu takie pudełkowe, takie zamknięte w jakimś schemacie. I może być tak, że niektórzy ludzie funkcjonują właśnie w ten sposób, że jeśli wyrobią sobie zdanie na czyjś temat, to oni absolutnie już nie chcą widzieć tej osoby w innej sytuacji. Jeśli uważają, że ta osoba jest taka, to nie ma tam już miejsca na nic żywego. Ona nie chce tak naprawdę poznać żywego człowieka, nie jest otwarte na to, żeby usłyszeć, co ta osoba tak naprawdę myśli, czy się zmieniła, czy się nie zmieniła, czy nie chce wykazać się taką ciekawością, żeby zobaczyć, czy ta osoba poza tą swoją powierzchownością ma coś więcej, albo nie da szansy w ogóle, żeby ktoś się przed nią otworzył, czy pokazał, że jest inny, tak? Więc czasami są tacy ludzie i wtedy po prostu warto dać sobie spokój. Ja pamiętam, kiedy usłyszałam pierwszy raz takie zdanie, że ludzie z Twojej przeszłości, z ludźmi z przeszłości nie zbudujesz swojej przyszłości. I to jest takie mocne zdanie. W pierwszej chwili myśli się właśnie o bliskich osobach i mówisz, no nie, no przecież jak ludzie z przeszłości? Czyli to ci wszyscy, których poznałam gdzieś tam dawno, to oni już się nie nadają w przyszłość, trzeba zmienić relacje szybko. Nie, nie o to chodzi. Jeśli ktoś jest z Tobą w tej teraźniejszości i rzeczywiście buduje z Tobą to życie i rozwija się razem z Tobą, to to jest człowiek, który jest z Tobą teraz i z nim jak najbardziej w przyszłość można iść. Tu chodzi o takich ludzi, którzy czasami zamkną się właśnie w swoim myśleniu, w swoim postępowaniu, wiedzą najlepiej, jaka Ty jesteś, bez względu na to, czy Ty zrobiłaś jakieś postępy, czy nie zrobiłaś jakichś postępów. Czasami jest tak, że nawet ktoś skończy na przykład dodatkowe studia, pokazuje dyplom jakimś znajomym z liceum, no co ty, ty?
No co, ale przestań, pamiętasz, jak my wtedy na maturze, to pamiętasz, my ściągaliśmy, to na pewno teraz ten dyplom, tak myśli. Po prostu nie dowierzają, jakby nie dopuszczają do siebie możliwości, że ktoś mógłby się zmienić. Tak czasami jest, kiedy ktoś wychodzi z jakiegoś środowiska albo to, co się mówi też w terapii, że jeżeli ktoś był w środowisku, które wspomagało jakby jego picie, no to później musi zmienić to środowisko, dlatego że środowisko będzie ciągnęło tą osobę, która chce się zmienić, będzie ciągnęło w dół. Więc tu warto sobie uświadomić, czy otaczam się ludźmi, którzy żyją przeszłością i są z przeszłości, czy otaczam się ludźmi, którzy są takimi ludźmi, którzy jakby charakteryzują się taką zintegrowaną osobowością, czyli czymś, o czym też mówię dużo w moim kursie, o takimi ludźmi, którzy potrafią wykorzystać przeszłość, potrafią pogodzić się z przeszłością, wykorzystać ją przez to, że ją też zaakceptują i z takim entuzjazmem patrzeć w to, co będzie dalej, to, co będzie bardziej rozwojowe, a jednocześnie naprawdę skupić się na tym, co mogą zrobić tu i teraz. Czyli takie środowisko, które nas wspiera, które nam pomaga iść do przodu. I co zrobić w takim razie? Czy nie powinniśmy po prostu w ogóle się przejmować tym, co kto o nas myśli? Czy jakby nie powinniśmy tylko skupiać się na tym, co my uważamy, albo robić to, co my chcemy, a reszta się nie liczy. Mi nie o to chodzi, bo są dwie skrajności. Jedna skrajność to próba wymuszenia na innych, żeby myśleli o nas dobrze. A druga skrajność to jest taka, że człowiek robi co chce, nic mnie nie obchodzi. A tak naprawdę warto skupić się na tym, jakie zdanie na mój temat mają ludzie, którym na mnie naprawdę zależy, czyli ważne osoby w moim życiu. Jakie one dają mi feedback, jaką dają mi zachętę, co o mnie uważają. To może być bardzo pomocne w tym, żeby poznawać bardziej siebie. Ale właśnie to poznawanie siebie jest takim kluczem. I tak jak właśnie pokazywałam z tą ręką, nasze życie jest dynamiczne. My czasami uważamy, że wszystko jest super, a czasami wydaje nam się, że wszystko jest do niczego. I ktoś może powiedzieć, znając nas z tych sytuacji, kiedy coś jest dla nas trudne, o, on jest takim pesymistą, on w ogóle jest do niczego, wszystko ciągle narzeka i uważa, że wszędzie szuka dziury w całym i to będzie opinia właśnie tego człowieka, a ktoś, kto zna nas z innego środowiska albo ktoś, kto zna nas z innych sytuacji, mówi, nie, to jest taki świetny, on taki jest rozmowny, on ciągle tylko gada, bardzo dobrze też się z nim rozmawia i może nas znać zupełnie od innej strony, że jesteśmy szaleni, entuzjastyczni albo Albo bardzo właśnie tacy dynamiczni, tak? To są opinie innych ludzi. A teraz najważniejsze pytanie, co ja myślę o sobie i co ja tak naprawdę chcę w sobie rozwijać, co ja chcę o sobie myśleć. Bo to jest kluczem do naszego życia. Jakby próba przekonania kogoś, żeby nam dał żeby nam dał pewność siebie, żeby o nas dobrze myślał, żeby do nas, z nami chciał jakoś współpracować, czy tworzyć związek. Przekonanie kogoś do siebie, żeby w nas uwierzył, żeby do nas się przekonał, to jest jakby nie tędy droga. Lepszą drogą jest to, kiedy my sami naprawdę przekonamy siebie do samych siebie. Kiedy przekonamy siebie, że możemy być autentyczni tak, jak chcemy być. Czyli takie fajne ćwiczenie na to, żeby poznać siebie i żeby rozwijać siebie, to pomyśl sobie o trzech rzeczach, o trzech takich cechach, które określałyby Cię, które chcesz, żeby Cię określały w Twoim życiu i które odnoszą się do Ciebie. To może być, że myśląc o sobie, powiesz, że jesteś osobą pewną siebie, odważną, entuzjastyczną, pogodną, serdeczną. Takie określenia, które mówią coś o tobie, że jesteś dobra, czy że potrafisz kochać. Rzeczy, które określają ciebie jako człowieka, takie twoje idealne ja, bym powiedziała, takie coś, co cię ekscytuje, co mówi tak, chcę taka być. I przekonaj siebie, że możesz taka być. I każdego dnia myśl o tym, że możesz rozwijać się w tą stronę. Przypominaj sobie te trzy rzeczy. Taka jestem, taka się staję, do tego się rozwijam i uwierz, że taka jesteś. Polub siebie taką właśnie, jaką jesteś. I druga taka rzecz, bo nikt z nas nie jest samotną wyspą, więc druga taka rzecz, pomyśl o trzech rzeczach, o trzech takich cechach, które określają Cię, chciałabyś, żeby określały Cię, żeby były takim Twoim wyznacznikiem, takim Twoim kompasem, jeśli chodzi o traktowanie, o relacje z innymi. I może to być otwartość, może być to, że jesteś pomocna, że jesteś życzliwa, że jesteś kochająca. Właśnie takie rzeczy, które określają Ciebie w stosunku do innych. Czy to będzie dla Ciebie ważniejsze w kontekście takim tych relacji bardzo bliskich, czy tych relacji dalszych. To jak sobie gdzieś tam w głowie to poukładasz, nie ma takiego znaczenia. Ważne, żeby Ciebie to motywowało, że Ty widzisz ten obraz siebie samej w stosunku do innych ludzi. A to, co jest istotne, to przypominaj sobie o tych cechach. Przypominaj sobie i zastanawiaj się, jak możesz je rozwijać, jak możesz się stawać taką osobą. I kiedy Ty uwierzysz w siebie, i kiedy Ty uwierzysz w siebie taką, jaką siebie widzisz, to wtedy ludzie zaczną też wierzyć w Ciebie, że taka jesteś i taka się po prostu staniesz. Więc Do tego Cię zachęcam, do tego, żebyś bardziej rozwijała siebie, żebyś próbowała odnaleźć, jaka jesteś, a jaka chcesz być, nie dając całkowitego prawa ludziom, żeby określali, jaką osobą jesteś, tylko dając sobie prawo do tego, żeby tworzyć siebie. Ciągle na nowo, gdzieś tam do przodu. I zakończę moim ulubionym zdaniem. Rozwijam to, co mam, by osiągnąć to, czego pragnę i do tego samego zachęcam Ciebie i życzę Ci jak najwięcej powodzenia w tym.